Siemanko koledzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj wtorek. Jestem właśnie u gołąbków. I dzisiaj będzie odcinek pod tytułem Wstępne parowanie. Będę łapał w pary, łapał do klatki, będę wam pokazywał, co, co, co będę chciał sparować na przyszły rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Będę pokazywał właśnie parki, tak jak mówię. Tak więc zaczynamy. Zaraz złapię pierwszą parkę i wam pokażę. Zademonstruję ją w klatce już, tak jak mówiłem. Tak więc do zaraz. No i tak, jestem koledzy. Pierwsza parka to są zamojskie. Takie długie, ładne. Yy, biała samiczka jest. I samczyk czarny, taki trochę grochowaty widać. Brudne gołąbki teraz nie latają. Ale no, taka będzie parka. Samczyk czarny, grochowaty taki. I biała samiczka. Nie bardzo chcą się pokazać, widzę, o, się boją. Ale taka parka wstępna będzie. Później zrobię ładne zdjęcie jeszcze i wam wstawię tutaj właśnie do filmiku, żeby było ładniej widać je, bo tak to się rzucają, nie chcą się pokazać za bardzo. Ale taka parka wstępna będzie. Czekajcie, może jakoś się udaje pokazać tutaj ładnie. Chociaż wątpię, bo one... Dobra. No to właśnie pierwsza parka jest taki grochowaty samczyk. Białoloty z jednej strony, widzicie? I biała samiczka. To pierwsza parka. Zaraz przechodzimy do następnej. No i tutaj mamy drugą parkę, koledzy. To są chyba widyny. Znaczy no, ten taki, nie wiem jak go nazwać, żółty. To jest widym chyba, czysty. A to moje takie kawowe, to jest mieszanka, takie nie wiadomo co. <laughs> Ale w, w podobie do widyna chyba podobne. Albo mi się pomieszały już rasy, albo to chyba widyn był, nie wiem. Tutaj mamy samczyka, widyn, tutaj samiczka. Taka chyba nawet podobna do widyna, nie wiem, taki kok. Ale ja właśnie planuję w parze sparować je. Chyba dobra parka. Dobra, przechodzimy do następnej. No i już trzecia parka to jest pocztowe. To jest mój samczyk, taki ten nakrapiany, ładny, to osiemdziesiątkę zrobił jako młody. To znaczy to nie, nie był lot taki, wiecie, w związku, tylko po prostu dziadek go wywiózł na osiemdziesiąt kilometrów, wam mówiłem już chyba. No i wrócił, więc mądry gołąbek jest. <laughs> Tutaj jest samiczka z giełdy, szymelek. Trochę brudny są, brudne są, ale no, siedzą teraz do tego. Taka ładna parka. Samczyk nakrapiany i samiczka szymelka. No, tak więc przechodzimy do kolejnej pary, już czwartej chyba. No i tutaj mamy kolejną parkę. Yy, samojskie siwokrasę. Znaczy w sumie ten, ta samiczka to jest bardziej taka czarnokrasa, o ta. Tutaj z, z brzegu. Za nią samczyk siwokrasy z dwudziestego drugiego roku, a samiczka z dwudziestego trzeciego jest. Patrzcie, trochę brudasy, bo siedzą cały czas zamknięte. Ale no. Tutaj mamy samczyka z dwudziestego drugiego roku, tutaj ma obrączkę.
O, z targu go nabyłem i samiczkę też z targu. Z tego roku. Taka parka będzie zamojskich. Ładne. Takie w miarę chyba siwokrasy dwa są. Możecie napisać, co sądzicie o nich. Ale myślę, że w miarę gitara. Siwokrasy są. No dobra, przechodzimy do następnej parki. I tutaj, mam, tutaj mamy gołąbki dziadka już. Znaczy w sensie ja je, ja je trzymam <laughs> razem z dziadkiem, ale dziadka ulubione gołąbki. Są to pawiki. Biały samczyk z tego roku mój, mojego chowu. I samiczka targowa, chyba pawik indyjski, czy kaczun. Nie wiem, mówili mi coś takiego, pawik indyjski lub kaczun, nie wiem, no. Ale taką parkę właśnie planuję y, robić. Muszę tego białego rozparować z tym kasztanem, co mam. Bo on się sparował mi z kasztanem samiczką. Taka parka. Samiczka tygrys i samiec bialutki. Myślę, że będą ładne. Dobra. Przechodzimy do kolejnej parki. No i następna parka to pocztowe. To znaczy samiczka pocztowa, a samiec to taki kok, jak widzicie. Tygrysek na czerwonej skówce i samiczka oryginalna D V K. Ona się trochę marnuje przy tym koku, ale ładne młode dają. A ja tylko na kolor patrzę, nie na wyniki. Więc taka parka. Ja wam mogę pokazać. Oryginalna D V K. O, czekajcie. Nie wiem, czy to widać. O, D V. Nabyłem ją za pięć dych na targu już jakiś czas temu. Rok chyba będzie już, jak u mnie siedzi. Udało mi się oblatać, bo ma tego samca u mnie. No i tak siedzi już rok. Niedługo będzie dwa lata. No, taka właśnie samiczka ładna. D V K. Dobra, to przechodzimy do następnej parki. I tutaj mam parę parzystów zamojskich czerwonokrasych. Samczyk już gruchał, nie wiem, czy słyszeliście przed chwilą. One są sparowane. Zaraz może będzie udało się zademonstrować, jak ładnie grucha. Nie, teraz się wstydzi, no. Taka parka czerwonokrasę. Tutaj samczyk z brzegu, samiczka ta z tyłu. O, taka ładna parka. Ale chyba będę sprzedawał je, no bo lotne to są. Ale jak są lęgi, no to niestety zawsze jakieś dziwne młode dają. A to jakieś chore, a to szybko zdychają. Po prostu, po prostu słabe młode są po nich. Nie wiem, czy, od czego to zależy, ale no. Ładna parka, jakby ktoś chciał, mogę sprzedać. Parzysta parka. Lężne są, ale mówię, dziwne młode po nich są. Jak nikt nie kupi, to zostawię po prostu je. Ale no, tak to wygląda. No to przechodzimy do prezentacji kolejnej parki. I kolejna parka to są bociany zamojskie z tego roku. Samczyk to ten mniejszy właśnie. <laughs> Dziwne, dziwnie tak się złożyło. Samczyk mniejszy, a samiczka to z tyłu. One były na, na lotach puszczane tych, wiecie, lotach tych zamojskich, tych moich na kilometr co robię, loty. I w przyszłym roku też będzie lotowana. Takie ładne, jasne są.
Jasny, jasny niebieski, siwe. Piękne. Tutaj mamy samczyka, taki mały jakiś. I samiczka. Bardzo fajne gołąbki, lotne. No i mam nadzieję, że fajne będą dawać młode. Jakby ktoś chciał, to będę mógł młode po nich sprzedać. Jak ktoś będzie chciał, z drugiego lęgu, bo z pierwszego sobie zostawię na próbę. Zobaczyć, co to za ptaszki. A drugi, drugi lęg mogę sprzedać. No, także przechodzimy do prezentacji kolejnej parki. I kolejna parka bocianów zamojskich. To jest samiczka. To jest strasznie brudne, no bo wiecie, mówiłem, nie latają. Ale tak to w lecie, jak latają cały czas, to są czyściutkie. Dobra. Samiczka to bocian siwy, a samczyk to bocian. Miał być czarny, ale ma takie, jak chyba to powiedzieć, taki bardziej grochowaty jest. Wiecie, nakrapiany. Ci, co hodują zamojskie, będą wiedzieć, o co chodzi, że taki czarny powinien być ciemny czarny. A nie taki, jak widzicie, ma takie groszki tutaj, o, widać. Ale taka parka, myślę, że będzie gitara. No. To przechodzimy do kolejnej parki już. I tak, tutaj, tutaj mamy gołąbka bez pary. Jest to chyba kasztan bądź murzyn, nie wiem. Kasztan albo murzyn, nie wiem, no. Samiczka, łapciata koroniata. Łapcie ma takie małe. Koronka też niezbyt duża. I do niej będę szukał samca. Bo ona na razie jest w parze z pawikiem, ale tak, tak nie bardzo. Ładna, nawet równa chyba. O. Kasztanka bądź murzynka. Ciemna, potocznie mówiąc. No. Ona będzie bez pary. I tak. Szukam do niej właśnie samczyka. Albo murzyna kupię do niej. Ciemnego, w sensie. Też łapcie tego koroniatego. Albo kasztana, jak trafię na targu. I no. Przechodzę do prezentacji następnego gołąbka bądź pary. I tutaj kolejny gołąbek, niestety bez pary. Jest to Budapeszt czerwony z dwudziestego roku, z obrączką. Nabyłem go na targu kiedyś za trzy dyszki chyba. Nie pamiętam, bo już to było z rok temu chyba. Może mniej trochę. Taki czerwony Budapeszcik. Samczyk na pewno. Do wszystkich samiczek grucha. <laughs> Więc w sobotę będę polował na samiczkę do niego. Też czerwoną, bądź jakąś czarną, kończatą. Zobaczymy, co będzie. Bo coś trzeba kupić mu, bo żeby nie był z jakimś kokiem w parze. Mam niby taką samiczkę białą. On do niej tam grucha. Ale nie wiem, bardziej chyba kupię Budapeszta do niej. Budape- do niego, Budapesztkę. No dobra. To idę prezentować kolejnego gołąbka. Lub gołąbki. Tutaj następna parka taka <laughs> do dupy powiem wam. Koki dwa.
Czarny to samiec, taki nie wiem co to, do czego to podobne. Samica taka trochę jakby bocianka. Leciutko może. I to będzie w parze. Nie będę tego raczej rozmnażał, tylko sparuję, żeby do innych nie leciały. Albo po prostu je wywiozę na wiosnę. Tak dziesięć kilometrów może wrócą. Jak będą chciały, to zostaną. A jak nie, to to bezwartościowe koki i po prostu niech se lecą gdzie chcą. No i tak, taka samiczka właśnie. Biała. I samiec czarny. Dobra. Idę prezentować następną parkę. No i tutaj kolejny gołąbek bez pary. Tegoroczny samiec. Po tej D V C i po tym tygrysie koku. Też kok wyszedł. Mogę go sprzedać, jak ktoś go chce. Za dyszkę nawet. <laughs> Na obrączce z tego roku jest. Tylko ma jeden defekt, taką łapkę dziwną ma. Czekajcie, o widzicie tą łapkę taką jedną. Czekajcie, krzywą strasznie. O. O to, co ma obrączkę. Widzicie, o. Ma taką dziwną łapkę krzywą. Taki właśnie się urodził. I taki jest. No. Gdyby ktoś chciał, to mogę go sprzedać. Jak nie, to coś tam mu kupię na wiosnę. I się go będzie parować, bo nie wygląda chyba najgorzej, jak, jak na koka. W sensie to po tej, wiecie, D V C i po tygrysie, no. To w sumie zbliżone do pocztowego jest. No. Dobra, lecę prezentować kolejnego gołąbka. Bądź parę, jak, jak, jak coś tam jeszcze wygrzebie z nich. <laughs> Bo większość właśnie nie ma parki, zauważyłem. No i następny gołąbek bez, bez pary jest to samiczka. Zamojska czubata biała. Ta łapana przez dziadka. Taka marna, strasznie brudna. Widzicie, rzuca się strasznie, bo chce uciec z klatki. No i zobaczymy. Coś może jej kupię na wiosnę. Jak nie, to będzie bez pary. Może pójdzie w końcu do siebie, bo nie zależy mi wcale na niej. Chyba że ktoś chce ją kupić, to mogę sprzedać tanio. Jak ktoś by chciał, to pisać w komentarzu. Nie wychudź. A widzicie, jaka uparta? Dobra, idę prezentować kolejnego gołąbka. I tutaj mamy gołąbka zamojskiego. Yy, Murzyna. Jak to powiedzieć? Murzyn roztoczański. Coś takiego, samiczka. Z, z osiemnastego roku. No, kupię, kupiłem ją na targu. Taka ładna, ale niestety bez parki. Będę, będę musiał coś do niej dokupić. Fajna jest, ładna, długa. No i tak. Lecę prezentować kolejnego gołąbka, bo coś tam chyba jeszcze ich zostało. Już niedużo, ale jeszcze są pojedyncze sztuki do pokazania chyba. Zaraz tam popatrzę dokładnie i dobra, no. To lecę do kolejnego. Tutaj mamy samiczkę zamojskiego bociana chyba. Taki nierówny bardzo. Tutaj ma trochę pasów, trochę czarny. Z drugiej strony jest biała. O. Taki chyba koczek troszkę, no. Też mo- mogę ją sprzedać, bo chyba nie będę jej z niczym parował. Tak myślę przynajmniej. Ale gołąbek mądry, bo kiedyś ją wywiozłem na... To były chyba dwa trzy kilometry, no. I wróciła jeszcze te, tego samego dnia. Taka zmęczona, ale wróciła. Jak widzicie, w miarę czysta jest. W sensie nie ma brudnego ogonka. No taka samiczka, taka sobie.
No, dobra, lecę kolejnego gołąbka prezentować. Tutaj taki kok samiczka po orlikach, bo kiedyś orliki też hodowałem, ale nie podoba mi się ta rasa, ich styl latania i w ogóle postawa. To jest taki właśnie koczek po orlikach, po pocztowym chyba. Mądry, mądry jest jak nie wiem. Opuściłem śnieg nawet jak zaczęło padać, gdzieś na początku października to... Nie, listopada, listopada. Gdzieś jakoś tak, czy w połowie listopada, jak trochę tam śniegu zaczynało sypać, puściłem ją na, na dychę i wróciła skubana. Po trzech dniach zmordowana, ale wróciła. Więc ma coś w głowie. Ale raczej nie będę tego parował z niczym. Ładnie lata, długo. Zadziorna samica jest, naprawdę. No i to tyle. Wszystkie gołąbki właśnie przedstawiłem wam. Znaczy jest jeszcze parka białych pocztowych, ale to widzieliście w ostatnim odcinku, więc nie ma co pokazywać cały czas. Więc tak to ostatni gołąbek właśnie jest z mojej hodowli. Bez parki. Zobaczymy, może go znowu dam na jakiś lot. A może z czymś go sparuję, jeszcze zobaczymy. Więc to tyle z prezentacji, ale jeszcze nie koniec filmiku, jeszcze mam parę rzeczy wam do powiedzenia. No i tak, tak jak mówiłem, to tyle z prezentacji. Gołąbki będą już y, parowane, znaczy parowane. Lęgi będą się odbywały już na nowym gołębniku, tak jak wam właśnie mówiłem, będzie nowy gołębnik. Ten taki ładny, duży. Tak jak właśnie wcześniej zapowiadałem, będzie ładny nowy gołębniczek. Tutaj to będzie wszystko właśnie rozebrane. No i tak, jak widzicie, przyszła właśnie odwilż już ładnie. Wszystko puściło, śniegu prawie wcale nie ma, ja w krótkich butach już łażę. Ładnie wszędzie puściło, widzicie. Tutaj jeszcze szczaw trochę z tamtego roku <laughs> pod śniegiem był. I tak. Patrzcie, jakieś, jakieś lele są, pocztowy jakiś leci. O, jakiś obcy. Pewnie miejski, bo ja blisko miasta hoduję to. Tu czasami te miejskie zalatują. I tak, mogę jeszcze wam pokazać rybki, bo hodujemy razem z dziadkiem rybki. A nie wiem, czy będzie widać je. Karpiki koi. Nie, schowały się, już woda im właśnie odmarzła. I tak, tutaj mamy rybki, tutaj mostek i tam jeszcze drugie, druga, drugie oczko mniejsze jest. Zaraz przejdę, też pokażę. Tutaj jeszcze karmimy ptaszki, jak widzicie, o, wszystko wyjadły już, tutaj dziadek daje im tego, mm, orzechy włoskie i trochę żarcia od gołębi. Tu widzicie, wróbelek idzie. No tutaj wieszamy słoninkę czasami dla sikoreczek. Nie, nie codziennie, bo będą za grube, jak to dziadek mówi. <laughs> I tutaj właśnie w tym karmniczku karmimy się sierpówki. Też wszystko wyjadły sierpówki i różne rybki, e, rybki <laughs> i różne ptaszki, wróbelki i tak dalej. No. To widzicie, rybka jedna jest.
Trochę ją widać. Tutaj jest drugi stawik, malutki. Tutaj widać rybkę, karpik koi. I tak to się wszystko kręci tutaj. No czekamy na tą wiosnę, żeby w końcu ten gołębnik postawić, bo teraz trochę śniegu nie ma, ale dziadek jeszcze mówi, że poczekajmy, bo jak spadnie i żebyśmy nie byli tak, wiecie, w połowie praca to śnieg nas zasypie i, i tak, tak to właśnie wygląda. Jeszcze w sumie jednej parki wam nie pokazałem, ale to już tutaj siedziała, to nie było co sensu jej łapać jej. O te. Zamojski bocian. I tutaj właśnie jego samiczka ta Blauwiner czy coś takiego. Tutaj jest ich młody, coś jakiś dziwny, widzicie, z drugiej, tutaj ma dziób z drugiej strony jakiś taki dziwny. Zaraz go złapię i zobaczę, co tam mu dolega. Czekajcie chwilkę. Mam go. Jakiś, yy, nie wiem, co mu taki dziwny dziób ma jakoś otwarty, krzywy jakby. Nie wiem, co mu jest. To jest późny młody, październikowy, to szybko łapią infekcję. Widzicie, tutaj bocian jest, samczyk. I tutaj samiczka. I tak to wszystko właśnie wygląda. Tak więc no, taki dłuższy odcinek, w końcu coś ciekawszego. Zostawcie łapki w górę. Widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. No i trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam.